W tym roku organizujemy już siódmą edycję plebiscytu Książka Roku. Czytelnicy oddali już przeszło jeden milion głosów, więc to jest taka wyjątkowa edycja, padł milionowy głos. W plebiscycie są nominowane książki, które są najpopularniejsze i najwyżej oceniane przez czytelników. No ale to nie jest tak, że tylko to waży. To są oczywiście najważniejsze kryteria nominacji, ale wiadomo, że książki wydane w drugiej połowie roku mają mniej tych ocen i mniej opinii, dlatego zawsze miałyby mniejsze szanse. Dlatego wówczas zespół LubimyCzytać tutaj dzieli się kategoriami, no i siadamy do pracy. Pomagają nam algorytmy, algorytmy szacunkowe, jak książce będą głosy przyrastały, ale również jest tak, że zbieramy informacje o danej książce z rynku, czy dostała jakieś inne nagrody w Polsce lub za granicą. Nasze debaty tutaj w zespole trwają prawie miesiąc. Oczywiście jest to subiektywny wybór zespołu, ale no kierujemy się wieloma, wieloma czynnikami, a głównym jest to, co nam pokazują internauci.
Tak naprawdę my zaczynamy pracę nad plebiscytem już w listopadzie i cały szkielet tego, jak będziemy pracować, jest stopniowo rozwijany. Od trzech lat współpracujemy, współorganizujemy nasz plebiscyt z Allegro. No i rzeczywiście staramy się, żeby nasz plebiscyt był takim wydarzeniem, które będzie przyciągało nie tylko samych autorów, ale przede wszystkim czytelników, bo jak wiadomo, to czytelnicy są autorami sukcesu pisarzy. I chcemy rzeczywiście działać na wielu płaszczyznach, na wielu frontach, więc działamy w sieci, współpracujemy z influencerami. Wielu z nich ma też konta właśnie na naszym serwisie, więc w jakimś sensie też identyfikują się z tym, co mamy do zaoferowania na naszym największym w Polsce serwisie czytelniczym.
Serwis musi zostać najpierw zaprojektowany przez grafika. W tym roku mieliśmy dwóch grafików. Sprawa była trochę bardziej skomplikowana, bo jeszcze musieliśmy usprawnić komunikację między, między tymi grafikami. Zależy nam na tym, żeby na, szczególnie na, na komórce ta strona była bardzo szybka i bardzo responsywna. Standardowo przed ruszeniem plebiscytu zwiększamy, że tak powiem, moce obliczeniowe. Dodaliśmy nową możliwość oddawania głosu bez posiadania konta. Wystarczy posiadać adres e-mail. Nie widać liczby, liczby głosów oddanych na daną książkę, ale widać łącznie, ile zostało oddane w danej kategorii.
Mamy piętnaście kategorii. W każdej kategorii nominowanych jest dziesięć książek. W tym roku nowymi kategoriami są debiut oraz komiks.
No i właśnie, na kogo głosować w tych debiutach? Wybór nie jest taki łatwy. Droga do wyraju Kamila Szczubełek, Ekstaza lata dziewięćdziesiąte początek Anna Gacek, Izbica Izbica Rafał Hetman, Kości, które nosisz w kieszeni Łukasz Barys, Lwowska kołysanka Monika Kowalska, Narzeczona nazisty Barbara Wysoczańska, Pomiędzy Paweł Radziszewski, Śpiewaczka Maciej Klimarczyk, Wołyńska gra Justyna Białowąs, Zaproś mnie na Pumpkin Latte Anna Haber.
Również w tej kategorii oprócz statuetki wręczana będzie nagroda pieniężna, czyli czytelnicy zadecydują, który z debiutantów napisał tą najpopularniejszą i najlepiej ocenianą książkę i ten debiutant dostanie dziesięć tysięcy złotych.
Bardzo się cieszymy i uśmiechamy w momencie, kiedy widzimy, kiedy sami autorzy dzielą się informacjami o nominacjach ze swoimi odbiorcami, czytelnikami. To jest zawsze taki moment, kiedy naprawdę nam miło patrzeć gdzieś tam na stories, na Instagramie czy na innych social mediach, kiedy widać ich zadowolenie z tego, że rzeczywiście zostali docenieni przede wszystkim przez czytelników.
Post cały o plebiscycie na LubimyCzytać, bo tak mi było jakoś głupio. A potem pomyślałam, że ej, po pierwsze, miło się jednak trochę pocieszyć.
Książki walczą ze sobą do ostatniej minuty plebiscytu. Szczególnie polski kryminał ze sobą walczy. To jest bardzo mocna kategoria. Tam mamy nominowanego Remigiusza Mroza, Wojciecha Chmielarza, Wincenta Severskiego, Małecki, więc tych nazwisk tam jest bardzo dużo Polaków dobrze piszących kryminały. I widzimy, jak ci czytelnicy walczą i te kryminały, i ci autorzy walczą do ostatnich dni, bo tam decydują naprawdę głosy. W którymś z poprzednich plebiscytów, to było dwa albo trzy lata temu, dzień przed zakończeniem plebiscytu nie było wiadomo, kto wygra. Oczywiście autorzy o tym nie wiedzą, tak? Bo my nie podajemy w danej kategorii, kto, która książka ile głosów dostaje. Więc usiedliśmy i patrzyliśmy, jak raz jeden wyprzedzał, raz drugi wyprzedzał, raz jeden wyprzedzał, raz drugi wyprzedzał. Więc no, tutaj mieliśmy ubaw i faktycznie wybiła godzina ta już dwudziesta czwarta, północ, gdzie plebiscyt już się kończył. No i wtedy wydaje mi się, że dosłownie kilkoma głosami wygrał Remek Mróz.
Bardzo się cieszymy, bo w tym roku podczas siódmej edycji plebiscytu Książka Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego urodził się Reader. Reader, czyli czytelnik, ale można też powiedzieć inaczej, że to oczytany brat Watchera, czyli pana Peryskopa. Jeśli go nie znacie, nie znacie go z zakątków Poznania, no to muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę ciekawa postać, którą można spotkać w różnych zaułkach naszego miasta, na murach, bo stworzył i pana Peryskopa, czyli Watchera, i naszego Readera Noriaki. Bardzo znany tutaj lokalny twórca, street artowiec, trochę jak Banksy, bo nie pokazuje swojego wizerunku, nie zdradza go, więc jest jedną wielką tajemnicą, znakiem zapytania.
Ale można powiedzieć, że staje się mniej więcej tak samo popularne, jeśli chodzi o symbol Poznania, jak rogale świętomarcińskie czy gęsina na imieninach Świętego Marcina.
I w związku z tym, że mnie w Poznaniu już nie będzie, jak rzeźba stanie, to mam dla Was małą prośbę, zadanie, konkurs. Sprawdźcie, czy rzeczywiście się tam pojawi, czy to nie ściema, ale jak już pójdziecie, to zróbcie sobie jakieś selfie i te najfajniejsze, najśmieszniejsze wybierzemy razem z LubimyCzytać i nagrodzimy pakietami książek. Musicie tylko oznaczyć na Instagramie mnie i LubimyCzytać i dać hashtag reader, bo tak się będzie nazywał ten gość, z którym będziecie sobie robić selfie.
Readera możecie spotkać na Placu Wolności, a później przed samą uroczystą galą naszego plebiscytu, kiedy poznamy zwycięzców, będzie można się z nim poznać w Starym Browarze, który jest naszym partnerem. Będą i spotkania autorskie z nagrodzonymi twórcami, autorami, no bo nie możemy po prostu nie wykorzystać takiej okazji, kiedy są tutaj na miejscu, a potem wielka wymiana książek. Na pewno będzie można uzupełnić zasoby swojej domowej biblioteczki, zabrać coś ze sobą do domu.
Nagroda nie jest nagrodą krytyków literackich. Nagroda jest nagrodą czytelników. Każda jest ręcznie robiona i każda jest inna, więc um, on to też okleja ręcznie i robi, nie? Jakąś tam rzeźbę. Więc tutaj będzie dwadzieścia jeden teraz i tutaj będzie dana książka. Dobrze, że na rynku mamy miejsce i na takie, i na takie nagrody, ponieważ wtedy mamy większą paletę i przegląd tego, co na rynku jest wydawanych, co czytelnicy lubią czytać. Możemy sobie sami jako czytelnicy wybierać, co jest dla nas ważniejsze, czy głosy krytyków, czy te nagrody takie, które po prostu przyznają czytelnicy i wybierają czytelnicy. Mamy bardzo dużo różnych komentarzy od czytelników. I jest tak, że te komentarze są bardzo często takie nieprzychylne, na przykład jakie my książki nominowaliśmy, dlaczego nie ma kategorii poezja, co się bardzo często u nas przewija. W serwisie LubimyCzytać, no czytelnicy nie oceniają za dużo tomików poetyckich, nie wystawiają jakichś bardzo dobrych opinii. Ta poezja nie jest aż tak popularna, żebyśmy my później mogli wyciągnąć i pokazać nominacje. W tym roku w danej kategorii nominowaliśmy tylko dziesięć książek, dlatego że w poprzednich sześciu edycjach czytelnicy zawsze mówili, że przez jeden miesiąc, żeby rzetelnie zagłosować na książkę, no to nie zdążę przeczytać dwadzieścia książek. W związku z tym może teraz jak jest dziesięć, jeżeli ktoś chce rzetelnie oddać głos w danej kategorii, zdąży przeczytać dziesięć książek i wówczas Zagłosować na tą jego zdaniem najlepszą w danej kategorii.
Skoro każdy z Was ma czternaście głosów i w każdej kategorii jest dziesięć książek, to macie już bardzo mało czasu na przeczytanie stu czterdziestu książek, bo głosowanie kończy się dwudziestego ósmego lutego. Ale ja Was znam i wiem, że dużo z tych książek już przeczytaliście i oddacie głos pewnie na swojego ulubionego pisarza, na książkę, która najbardziej Wam się podobała. Tutaj stery oddane są czytelnikom. To Wy decydujecie, jakie książki się tam znajdują i to Wy decydujecie, jakie książki wygrają. Więc możecie się kłócić między sobą, możecie się przekonywać, możecie się spierać, możecie włamywać się na konta Waszych znajomych i oddawać głosy za nich. Przekonamy się w marcu, kto ile głosów zdobył. Na galę zapraszam Was już dzisiaj, bo będzie ona nie tylko w Poznaniu stacjonarnie, ale również online. Ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć z książkowym pozdrowieniem i udanego głosowania.